Żeby miło się rozlewało w serduszku. Tak, żeby
Nagrywa. Nie?
zawsze była mocno, mocno. To dla Zuzuni prezencik. A teraz dmuchamy, no. Mocno dmuchamy, no.
No musisz jej, bo zaraz <clears throat> skapnie na ten.
Zuzia, chodź, wszyscy dmuchać, chodź. Zuzia, najpierw będziemy dmuchać, hej! Zuzia, no, robimy.
Dmuchamy mocno, mocno, mocno. Brawo, brawo, brawo! Brawo, brawo, Zuziunia skończyła 2 latka. Hopsia, hopsia. I teraz prezencik.
Ojej. Jeju, Zuzia, jaki masz śliczny fartuch, zobacz. A już czekoladkę dopadłaś ty łobuzie.
Pilnuj kogoś.
Ile książeczek.
Ale zobacz, jaka baja.
Jaki szał.
I to jeszcze, co to jest?
Jeju.
Co to jest?
Mami.
Mami!
Jakie masz buciki ładne.
Buciki piękne. Możecie wymienić. A zobacz, jaka bajeczka. Zobacz, jaka bajeczka. Tu się przyciska.
I czyta.
Widzisz? Już teraz będziemy kroić torcik.
Zobacz, co tu jest na tym. Miś?
O, tak, dla Zuzuni.
I łyżę. Łyżkę daj do ręki.
Ja zabiorę świeczki, co?
Nie, nie, misiu, nie, nie.
Nie, nie, świeczki to nie.
Za dużo bodźców.
No.
Tak.
Nie wie, co się ma ten.
Już będzie Nina, będzie jadła teraz. Siadaj, mamusia, tak.
No jedz, misiu. Am.
Torcik jemy.
No, misia jest na talerzyku, tak?
Ojej.
Zjadła czekoladę i...
Torcik, misiu, jest do zjedzenia, a nie czekolada teraz. Ja czekoladę wyniosę do kuchni, nie zginie ci, dobrze?
Tak, tak, tak.
Tu, popatrz. No. Pić by chciał, może coś.
A nie będziemy jeść.